Cześć, witaj na kanale EasyEkonomia. Dziś wyjaśnimy sobie, co to jest inflacja i dlaczego ceny w sklepach ciągle rosną. Inflacja oznacza ogólny wzrost cen. To znaczy, że za te same pieniądze kupujemy coraz mniej. Na przykład w zeszłym roku chleb kosztował trzy złote, a dziś pięć. Dlaczego ceny rosną? Inflacja może mieć różne powody. Inflacja popytowa, na przykład gdy wiele osób chce kupić nowy telefon, a w sklepie jest ich mało, cena rośnie. Inflacja kosztowa. Jeśli drożeje prąd czy gaz, piekarnia musi podnieść cenę chleba. Inflacja importowana. Gdy towary z zagranicy drożeją albo złoty słabnie, w Polsce też płacimy więcej za paliwo, gaz czy żywność. Inflacja ma trzy główne skutki. Po pierwsze, spada wartość pieniądza. Za tę samą kwotę możemy kupić coraz mniej. Po drugie, oszczędności tracą na wartości, bo ceny rosną szybciej niż pieniądze na koncie. Po trzecie, kredyty i produkty stają się droższe, na przykład raty za mieszkanie i codzienne zakupy. Podsumowując, inflacja to wzrost cen i spadek siły nabywczej naszych pieniędzy. Jeśli chcesz więcej prostych wyjaśnień, zasubskrybuj EasyEkonomia i napisz w komentarzu, co twoim zdaniem najbardziej podrożało w ostatnim roku.